Sumie wleciało 5607 gwiazdek, czajcie? Hardkorowo.
217 na miejscu.
No jesteśmy. Eluwa. Taksówkarz jest dostępny.
Macie
sprawdzony teren dookoła?
Jacob Salieri.
No dopiero wyszliśmy. Sprawdzamy.
O, zielony motor. Grażyna. Znaczy Saszka.
Dobra.
Karol, Plaga można być jednostka wojskowa.
217 negocjator, reszta jednostek zabezpiecza wszystko dookoła. Zanim 217 podejdzie do negocjacji, sprawdźcie teren.
Słacik jak cholera, nie?
Wszystko dookoła. Tutaj podejdźcie nawet na drugą stronę jezdni, sprawdźcie, czy za barierkami nikt się nie chowa.
Biegnę tam. Biegnę.
Ja sprawdzę molo, znaczy tą Kładkę nad jezdnią.
Bobik, Słajcik. To jest najlepsze miejsce do zasadzek. Pamiętam, robiliśmy tutaj zasadzki.
Ile już jest funkcjonariuszy na napadzie?
5.
Ty jesteś sam?
10-2.
No to dawaj.
Dobra, czysto.
Na kładce czysto. Widzę furgonetkę przy kładce.
Dobra, 217 mamy już podchodzić?
Możesz podchodzić.
Halo!
Witam serdecznie, z tej strony Jack T, numer znaki 217, ja tutaj będę z wami dzisiaj negocjował.
Nie. Dobrze. Dasz radę, Jacku T.
Panie Herbata.
Pan Herbata jest.
Słucham.
Ja mam dwóch zakładników. Jest nas dwójka.
A gdzie drugi zakładnik?
Gada z moim kolegą tam.
No dobrze, no ale to wie pan, żeby podjąć sobie negocjacje dla dwóch, to ja muszę dwóch widzieć.
No
Sklep sprawdziliście obok?
Pan poczeka, albo pan może wejdzie tutaj? Zobaczy sobie stan i...
10-3.
znaczy, No wie pan, ja na razie wolałbym nie wchodzić.
Może tak być? Dobra. To panie Czarny, pan pierdolił.
Niam, niam. O, mają kogoś.
Dobra.
Czy to jest ruski Kubson?
Dobra, widzę, Nie ma problemu.
Dobra.
Wygląda jak Rusek w dresie. A Kubson miał Ruska grać, jak dobrze pamiętam. Może to on.
Dobra, teren obszukamy dookoła cały.
To jak tak?
Byłoby śmiesznie.
No, z tego co widzę, czyli tak, was dwóch i zakładników dwóch, tak?
Tutaj Osoba przy mnie niech sprawdzi jeszcze za murkiem się nie chowa.
Dokładnie tak.
Dobra, to ja jeszcze bym sprawdził ich stan.
Dobrze.
10-4.
Dobra.
Halo! Ruski, idź tam szybko, chodź.
BLX.
A ty nie gadaj nic.
BLX.
Dobra, 217, wchodzę do środka, żeby sprawdzić stan.
10-4.
Dobra.
Jak on fajnie wygląda. Co on dresu?
Panowie tutaj potrzebują pić, jeść, pomocy medycznej, czegokolwiek.
Siema, Paweł.
A ja to bym zjadł jakąś kanapkę.
Tak byście mogli pana tutaj poluzować.
Bliksior, jaki głos!
Da, da.
Dobra, to ja ich nakarmię.
O kurde. Turbo kozak Bliksior.
To pan wychodzi już.
Jasne. Dobra.
W dresie, w lakierkach. Ja tu bym zjadł.
Ma pan co jeść?
A coś tam za pazuchą znajdę.
Dobrze, dobrze.
Bliksior.
Już?
Bliksior najlepszy ruski.
Nie, nie ma tu picia. Później na wódkę sobie pójdziecie.
O nie. Czas spam Dizzy Blix.
Pan już zjadł?
No za szybko te ręce mi żeś zabrał.
Jak on
A, no dobra.
Jakiś radiowóz podjechał, uważajcie, uważajcie.
Jaki radiowóz podjechał? Halo?
Nie, nic nie ważne.
Weź się smoka ci powiem.
Dobry
O, ale dobre.
Środy ustawić?
Już mogę? To pan da do tyłu rączki.
Da, da.
Dobra.
Bliksior, very nice.
Kielonka?
Dobra, to tak panowie.
Sprawdźcie blachę.
Czyli tutaj zakładnicy w dobrym stanie, czyli możemy przechodzić do negocjacji.
To tak.
To tak. Co byście chcieli za pierwszego pana?
Możemy, możemy. Wolny przejazd. Uciekam w prawą stronę tym ścigaczem.
Mhm. Dobra. A za drugiego?
Pitos.
I ile tego?
10 tysięcy.
Piątkę im daj.
No. Panu mogę zaproponować powiedzmy 6,5.
Może być? Dobra, da pan 8 i dogadani.
Dobra, to pan poczeka chwilę, skonsultuję tutaj z dowodzącym.
Którym radiowozem był problem?
Dobra, dobra.
Z moim.
Dobra, oni chcą za...
Taurus.
Za jednego wolny przejazd, a za drugiego wynegocjują 8 koła.
Spokojnie, takie przyjemności to po programie, da.
Dobra, podejdź tutaj, dam ci gotówkę.
Da.
<laughs>
Chyba
Niech wyciągną pierwszego za gotówkę. Z drugi mogą wyjść.
<laughs> To jest Kubson, no.
A ilu jest napastników?
Ten w dresie i w laczkach to jest Kubson.
Dobra.
Ale ten pan się drze.
Wszystko się zgadza.
Dobra.
Tutaj przede mną.
Pan tutaj podejdzie.
Pan Komediantowi powie, żeby tak się nie darł, bo aż ja go słyszę, no.
Odholuj go. Mamy 6 jednostek na miejscu i 3 radiowozy. Więc się pomieścimy w trzech.
Pan powie jeszcze tutaj któremuś z panów, żeby się przygotował już do wyjścia.
Kubson kozak, tak.
Explorer, jednostka z Explorera zostaje na
Ruski wyjdziesz ty.
Da.
miejscu z zakładnikiem.
Dobra, proszę,
Ja tego pana mogę przejąć, nie?
To wychodź, Ruski, wychodź.
O, tu w prawo do mnie, zapraszam pana. Tu w prawo.
W prawo, o Boże.
Pan tu stoi tak, żeby celowo
Zapraszam tu ze mną, proszę pana. Ja tu pana posprawdzam i wszystko będzie dobrze, niech się pan nie martwi. Może.
Ja się nie martwię, Dima cię nie wydima, to moje motto.
Pan stanie plecami do mnie, ja pana tylko szybko przeszukam, czy panu nic nie podrzucili.
200 banknotów zostało.
Da.
Dobra, Chargerem z prawej strony jedzie ze mną.
Okej. Dobrze się pan czuje? Potrzebuje pan opieki medycznej?
Charger, co go miał?
O, wszystko
217, ja nic
Ty nie przyjechałeś.
dobre. Nakarmili, napoili, mówię, co to za przyjemniacy.
Środkowy Charger. Kto ma pościgowy
Myślałem, że mnie wzięli na wycieczkę krajoznawczą. No, a wyszło jak wyszło, no widzi pan, no.
300 i 214, tak pan?
Da.
O cholera, to rzeczywiście. Coś tu się panu zawieruszyło chyba.
To 300 pojedziesz Chargerem?
A gdzie?
No tutaj.
10, 2.
Wypadło panu z kieszeni.
Sobie pojedziesz z Chargerem z Bobem?
Jak to nie moje jest?
A
Proszę pana.
No jak to nie? Przecież panu wypadło przed chwilą, jak pana przeszukiwałem.
Charger i Skiby zostają z zakładnikiem.
Proszę pana, tutaj ja jestem dopiero nowy, świeży, przyjechał ja, kupił sobie auto, ukradli mi bagaż, cały bagaż mi ukradli, bo mam ten taki wóz, taki z tym takim bagażnikiem u góry, da? Da?
Dobra. Jak pan to wypali przy mnie, to udam, że tego nie widziałem.
237, masz naprawkę?
Co pan tutaj gada?
No bo będzie trzeba pana przeszukać, a jak pan się
217, ja mam.
No, obok Explorer Explorera.
pozbyje dowodów, to już nie ma dowodów.
Pan to jednak jest tutaj miły.
To jest bardzo miły.
Przyjechał, kumpel, częstuje.
<laughs>
To wie pan co? No. Ale ja muszę się odwrócić.
Mhm. Co on robi? <laughs>
Tam jeszcze zejdzie?
Służyć, chronić.
Pomagać.
Dobra, sprawdziłem pana, jest bezpieczny i cały.
Mój